Yo, siemanko, witam was serdecznie na moim kanale Olo Games Plus. Widzowie, dzisiaj, tak jak widzicie, pozdrow CBŚP. Słuchajcie, tajna organizacja CBŚP do Polski przyjeżdża dwie osoby, które mają nakaz aresztowania. CBŚP namierzyło już ich lokalizację i my, ja z kolegą musimy go złapać. Tu to stoi. Jeszcze na dole. CBŚP zrobiło już tą akcję i wiemy, gdzie się znajdują.
Attention all units, we've got a suspicious vehicle in Strawberry.
To potem jeszcze nie wiem tak dokładnie, ale dyżurny nam powie. Słuchajcie. Więc słuchajcie, wyjeżdżamy na miasto, słuchajcie, będziemy próbowali ich szpiegować. Na początku myślę, żeby tam nie podjeżdżać z bronią, tak? Podejrzewam, że będzie dzisiaj mocna strzelanina, ale nie wiem. O, cześć.
Oh, dear Lord.
Więc słuchajcie, to będzie mocne, więc wyjeżdżamy na miasto. Jesteśmy w biurze CBŚP, ale też żandarmerii wojskowej. O, cześć.
You're cop.
Mogę CBŚP. GTA 5. Więc dobra, słuchajcie, widzieliście już nasz pojazd. Siadamy i wyjeżdżamy. Słuchajcie, ja włączam już. O, jeździmy dzisiaj nieoznakowanym samochodem. Słuchajcie, jak chcecie z pierwszej kamery, tak jak tu, słuchajcie, no to jest. Słuchajcie, kierujemy się właśnie w miejsce podejrzanego, gdzie oni są. Słuchajcie, jedziemy. Trzeba być ostrożnym, bo my jesteśmy jedynym zespołem, który ich szpieguje, więc jeden zły ruch i po nas.
Attention all units, we've got a suspicious vehicle in Vespucci Canal.
Słuchajcie, wsparcie będziemy mieli oczywiście jakieś, ale nie tak, jesteśmy prawie tylko zdani na siebie, tak? Dobra, zaparkuję. O, tutaj. Słuchajcie, pytacie po co? Słuchajcie, bo partner, słuchajcie, weźmy sobie to i weźmy sobie jeszcze to. Dobra.
I got you covered.
Weźmiemy sobie karabin. Jedna osoba z CBŚP idzie na pieszo, a dwie zostają. Więc słuchajcie, ja mam karabin, mój partner broń krótką, więc tak, ja też mam broń krótką do dyspozycji. Dobra, wsiadaj.
Partner kolejny poszedł już i słuchajcie, my jeździmy, jakby uciekali, to my jedziemy autem, a jakby uciekali na pieszo, to też, ale mamy większą dyspozycję, tak? Policja już nawet krąży. Dobrze, że nas nie zatrzymali. Dobra, będziemy, zatrzymam się gdzieś, bo co jest tutaj, widzowie, więc... O, widzicie tą organizację, będzie po lewo, o, tu. I dwie osoby mają na koszulkach znaczek, słuchajcie, to oni. Dobra, słuchajcie, zacznijmy sobie tutaj. 05 do 00 zgłoś. Wydział cbśp dla 00. Wydział cbśp dla 00, zgłaszam. Słuchajcie, namierzyliśmy lokalizację podejrzanych, jest na waszej lokalizacji. 05 do 00, zrozumiałem. I słuchajcie, tak, to oni, ale słuchajcie, mam inną informację. Na każdym odcinku, na początek odcinka będziemy mówić żarty. Słuchajcie, będą to żarty takie, wiecie, kawały, żarty, nie? I dzisiaj wprowadzamy jedną zasadę. Więc słuchajcie, taką zasadę. Więc ja wam powiem już pierwszy żart.
All units, possible assault in Strawberry.
Co stoi na torach kolejowych i na blacie w kuchni? Ekspres. Więc dobra, słuchajcie, zawracamy. O, kupić. Dobra, słuchajcie, jedziemy od kasyna, od strony kasyna, myślę. Może się domyśleć, bo tylko my jedziemy. Jeździmy taką czarną furą. Słuchajcie, tak dziwnie. Nie jesteśmy w tle, nie? A partner w sensie chce być P2, BMW czarnym. Słuchajcie, my jedziemy sobie od innej strony. Dobra, tu się nie wiedzie, czyli wjedziemy, słuchajcie, od... Wjedziemy już od 05 do 00 Wydział cbśp. Wjeżdżamy do miejsca podejrzanych. Więc słuchajcie, jak chcecie więcej cbśp na moim kanale, to piszcie. A teraz wjeżdżamy.
All units, we have shots fired at an officer in Davis, code 99, all units respond.
Dobra. Czy jedziemy? To jest Davis. No to gdzieś tu. Nie, słuchajcie, nie możemy. Mamy misję do zrobienia. Dobra, zatrzymajmy się gdzieś tutaj. Na parkingu ty. Albo tak, bo jak oni zobaczą sygnału, to już po nas. Mają broń krótką. Próbujemy najwięcej wyjść.
Więc będę chciał. Dobra, wjeżdżamy. 05 na 00 wjeżdża na teren.
Who wouldn't want a rattlesnake on their block?
Nothing better at church than a nice
Albo słuchajcie, nie.
Nobody.
cold I hear you.
Ich jest za dużo. To tamta dwójka.
It really chokes me up. Wish we had 'em back in Kuwait.
Yeah, I still dream about those days.
Yeah, no kidding.
Dobra. Ręce do góry i spokojnie.
Don't you move! Oh, fuck!
Spokojnie ręce do góry.
You idiot!
Nie będzie strzelaniny, jak będzie spokój. Połóżcie się i będzie bez numeru.
Go to hell!
Zrozumieliście? Dobra, widzowie. Zostajesz aresztowany. Nie zbliżaj się, nie zbliżaj się.
God damn!
Ty też. Dobra, od razu chwycę ich. Dobra, i do radiowozu, do radiowozu. I od razu, słuchajcie, trzeba zareagować, bo słuchajcie, wszyscy mają bronię.
Just walk the fuck away.
Słuchajcie, więc...
Stay there! Stay there!
Kurde. Bo jak oni jeszcze nie wiedzą, co się kroi, że oni myślą, że nie mamy na nich dowodu. Słuchajcie, ale zaraz jedziemy, ale też ze złodziejami, ale słuchajcie, nie tak. Pan może iść. Do widzenia.
Go on, you idiot! Get out of here!
Więc dobra, słuchajcie.
Shoot.
Przeszukamy ich, ale to na komendzie już. Więc słuchajcie, dobra. Dobra, wjeżdżamy, widzowie.
Go to hell, cocksucker!
00 dla Wydziału CBŚP w Warszawie. Dobra, siadaj.
Watch it, dumbass!
Będziemy wjeżdżać
We've got an 11351 in Murrieta Heights.
Hope you're drunk so I can lock you up!
Otworzymy not respond. Nie odpowiada, ale dobra, słuchajcie, my CBŚP nie zajmujemy się takimi bzdurami. Dobra, widzowie, zatrzymujemy się. Dobra, 00, a 05 wjeżdżamy. Od strony kierowcy będziemy się strzelać. Dobra, siadamy. Ręce do góry! CBŚP! Wydział CBŚP w Warszawie! O cholera. Zgłaszam strzały 0 0 05!
Attention all units, we've got silent a in Hollywood.
Zgłaszam strzały na miejscu interwencji. Coś bezpiecznie. Policjant ranny.
All units, we've got a code 99 in East Vinewood.
They got me so I can't move!
Respond code 3.
Nie mamy szans.
We'll check it out.
To mamy więźniów.
New clip!
Copy, dispatch. We'll assist.
Oh God, no! Cover me! My boy's down!
Widział tam co odchodzi. Wóz zaraz. No,
You got the right
Więźniowie się trzymają? Trzymają. Pilnować więźniów!
I got your back!
Wjeżdżam.
I got your flank.
Wjeżdżam. Albo zostańcie tu.
You piece of reloading! Cover me!
Turn yourself!
Leży.
You shit!
Dobra, pojedziemy z nimi na komendę. Dobra, odłożę karabin.
Shouldn't screw with the LSPD!
What did you think was gonna happen? On Earth doesn't take kindly to criminal scum.
Dobra. Czy partner nie żyje? Dobra. Pojedziemy na komendę. Wszystko co... <clears throat> Pojedziemy na komendę. Wszystko, co powiecie, zostanie użyte przeciwko wam w sądzie. Macie prawo zachować milczenie w stosunku do adwokata. Macie prawo zachować milczenie. Wszystko, co powiecie, zostanie użycie przeciwko wam w sądzie. Jeśli nie stać was na adwokata, adwokat zostanie przydzielony wam z sądu za darmo. Znacie już swoje prawa, nie obchodzi mnie to. Jak nie znacie, to jeszcze na komendzie się dopytam. Więc... Au! Partner. Spokojnie, wezmę karetkę na ciebie, ale to już na komendzie wezmę. 05 dla 00 przyszykujcie medyków na moje miejsce. Albo dobra. Odwołuję. Dobra, słuchajcie, będę sam prowadził konwój. Partner, ty jesteś bardziej osłabiony. Idź do więzienia. Idź do szpitala. Ja wyjeżdżam. Partner poszedł, słuchajcie, do szpitala, a ja jadę. Ja się naprawdę nie uciekać. Ała! To się godzi się, że mi ucieka. Zginęła. Dobra, to już nie, Tak, kryminalny. 0100, kryminalny na dole też. Okej, zginął ktoś? Tak, poszedł jakoś. A czemu? Poszedł, aha. Wszyscy poszli.
Citizens reporting a possible 480 in downtown Vinewood.
Dobra.
Units respond code 3.
Wysiadać. Będziesz za mną podążać. Jeśli nie, dostaniesz kulkę w łeb. Teraz ty wychodzisz. No, za mną podążaj. Zapraszam, podążacie za mną. Pokażcie, że macie słuch. Tu jest same ganja. Zapraszam. Dostałem. Wszystko, co powiecie, zostaniecie użyte przeciwko wam w sądzie. Idziemy. Zapraszam. Cześć. Tak, w jedynkę? Partner w szpitalu, aha. Zapraszam. Dobra. Co przestaniecie, wezmę teraz.
Assistance required in Pillbox Hill.
Zatrzymanych. Wy będziecie Jeszcze was muszę przeszukać i tyle. Przeszukam was. I zobaczę, co będziecie mieli. I słuchajcie, to chyba będzie wszystko z tego odcinku. Z grupy o Cyber Radio na sobie, na służb. Na służb. Nabój 9 mm. Dobra. Jeszcze pan? To będzie mieć to samo, to ja się nie zdziwię. Dobra widzowie, to będzie chyba tyle z cbśp na dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie. Sklep z smartfony. Aha. Dobra, dziękuję wam, słuchajcie, za oglądanie. Życzę wam miłego wypoczynku, bo słuchajcie, są no takie teraz mini wakacje, bo ośmioklasiści piszą teza. Jeśli jesteś ośmioklasistą, to się naprawdę współczuję, słuchaj. To jest masakra. Jest wolne po prostu, więc cieszmy się. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się jutro w następnym filmie. Pa! Pu, pa, pu, pa, pa, pa.